Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, bo udało się zrobić coś wyjątkowego moim zdaniem, czyli to, co widzieliście już w sumie na tytule, miniaturce, ale udało się pokonać Smokiego. Było na to zero przecinek dwadzieścia siedem procent szans bodajże, już wam pokazuję na S F Toolsie dokładnie, zero przecinek dwadzieścia siedem właśnie, Chompem setny poziom, takie statystyki tutaj mam. No zero przecinek dwadzieścia dziewięć, dwa osiem zależy jak tutaj wejdzie, ale no zero przecinek dwadzieścia osiem średnio mniej więcej jakoś wychodzi. Także no jestem mega zadowolony, nie spodziewałem się i to do tego stopnia, że nie zapisałem tej walki. Yy, Wbiłem od razu na pocztę, ale tej walki niestety nie było. Także to się nie udało zapisać, yy, bo po walce po prostu przykładowo dam tutaj. Trzeba kliknąć zapisz walkę, żeby się pokazała na poczcie. Więc właśnie mi się niestety nie zapisała i tego nie widziałem. Ale z tego co pamiętam, tak dosłownie przez pół sekundy może widziałem ten ekran. Też nie ogarnąłem, że wygrałem, bo odruchowo już klikałem OK po prostu dalej. Ale zostało H P temu Chompowi chyba nawet więcej niż tutaj Ponikoni. Więc musiał dużo Chomp robić uników i nieźle tego Smokiego walić. Więc szkoda, że nie mam kurczę tego nagrane, ale no super, że się udało. Także dzisiaj wstęp od pupili i tego Smokiego mogę znaleźć w zbrojowni, a dla odmiany w gabinecie magii mam szrał węża. Także dzisiaj może też coś poroluję w zbrojowni w gabinecie magii, też nie jakoś dużo, bo od razu za wszelką cenę ich nie chcę znaleźć, ale jak jest epicki event, no to może przy okazji coś wleci. Tutaj jak widać jest jakiś epic, ale na wszystkie cechy bez slota, także ogólnie średniawo. Dobra, do tego zaraz sobie wrócę. E, ogólnie jeszcze chcę poszukać sobie epiki nowe u hazardzisty, ale najpierw bym sobie dobił poziom dwieście osiemdziesiąty trzeci, bo to na pewno mogę zrobić. E, i to mogę zrobić pokonując tutaj tą strefę mroku. Ale do tego też za chwilę przejdę. Najpierw jakaś arenka, pyk i portal. Portal myślałem, że wczoraj zamknę, ale niestety się nie udało. Aczkolwiek dzisiaj dwadzieścia cztery procent H P, no to na pewno powinno siąść. Dokładnie. Także bonus do H P, szanse jakoś tam się troszkę zwiększają. I, i, i... Dobra, to może zacznę od szukania w sumie w tej zbrojowni czegoś.
Nie wiem, czy tutaj się liczy ulepszona jakość przedmiotu, ale na wszelki wypadek sobie zamienię. <clears throat> On tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli maksymalną ilość. No i tak myślę, dziesięć razy mogę odświeżyć tu, aha. Okej, to mamy Smokiego za pierwszym razem. No to, to spoko. To przyciągam na siebie. No tego się nie spodziewałem, tak samo jak tej wygranej. Ale dobra, to jeszcze trzy razy sobie odświeżę, może jakiś epik wleci. A jak nie, no to przejdę po prostu do gabinetu magii. A tutaj tą broń bym sobie wziął, zobaczyć, zobaczyć czy nie uda się przerolować na coś lepszego dla Kunegundy albo Barbara. Dobra, wleciał epik, ale niestety średniawy. Także jego nie biorę na pewno. I dalej gabinet magii. Tutaj też można potki trafić, więc na pewno spoko. Premia do złota dziewięć procent. Ok, to jest fajne i to bym sobie wziął ogólnie na ten stojak, bo tu mi brakowało pierścienia. No i z pięć razy odświeżę. Może też się uda trafić jajko tego wodnego. Fajnie by było. Dzisiaj dwa pupile jakby udało się złapać. I jest też wyjątkowe jajo wody, także super, pupile skompletowane. Jeszcze dwa role takie sportowe, bardziej pod epika albo właśnie jakąś potkę. I niestety nie ma. Jeszcze jeden. No to takie potki, ale nie dla mnie. Nieśmiertelka za piętnaście grzybów. Póki co nie biorę, jeszcze mam na pięć dni. W kalendarzu coś mam? Akurat nie mam, ale no póki co na razie jej nie będę brał. I jest Smoki. Mogę go w końcu zacząć karmić. siedemdziesiąt truskawek. Także zapas się uzbierał. I kolejny, czyli szlał wąż. Także dzisiaj dwa pierwsze rzadkie pupile złapane, więc bardzo spoko. Jak chodzi o środowiska, to muszę w sumie sprawdzić, czy mogę coś przeklikać. To może zobaczmy, bo może na środowisku wbiję poziom. W sumie nie wiem, ile tam expa leci. Symuluj wszystkie pozostałe lochy. trzydzieści trzy procent mam u ptasia, dwadzieścia procent wykijadło. Ok, to to by można przeklikać. Nie wiem ile expa, bo nie ma niestety napisane. Ale dobra, to zobaczmy ptasia w takim razie. Czy pójdzie za pierwszym. Już jedną walkę tutaj robiłem w ogóle, ale wcześniej nie siadła. Mhm, fajnie.
Dobra, ostatnie podejście, bo nie wiem ile tutaj... osiemnaście milionów expa, dobra, to nie jakoś super dużo. Um, hmm. Dobra, to może jednak epiki od hazardzisty teraz, żeby zwiększyć swoje szanse, no i też w sensie szanse na wygraną w lochach. No i też już mam założone te itemki pod ulepszoną jakość przedmiotu, to żeby się nie przebierać cały czas. Tutaj do kibla, czy mogę coś wrzucić? Tu mam jakiś temek, ale nie wiem, czy to jest mój. To nie jest mój chyba, nie. Dobra, no to ląduje w takim razie ten itemek. Mogę to rozmontować. Hełm też. No i tą klatę też zostawiam, jakbym chciał podmienić, to zobaczymy. No i dobra, panie hazardzisto. Proszę dzisiaj oddać itemki. Ostatnio też w niedzielę oddałeś, więc mam nadzieję, że dzisiaj też. Jakąś broń fajną i się dogadamy. Dusze. No kiepsko, ale dobra. Bo dusz też nie ma za dużo, więc dusze zawsze się przydadzą. Kamień.
Może następnym razem się uda. Może następnym razem się
Dobra, jest szansa. Kurde, no. Już myślałem, że epiki, bo wygrana, tu trzy takie same kości się trafiły, ale inne.
Jak pech to
Nie, no z tymi epikami to ja mam
Jak pech to
dwa ostatnie podejścia. Dobra, teraz to myślę, że to jest ostatnia szansa. Taka, gdzie faktycznie mam szansę coś ugrać. Proszę, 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 chociaż zwykły epik, nawet nie broń. No nie, no co jaja jakieś. Zero epików znowu. Ten hazardzista to naprawdę. Ale w przyszłym tygodniu jest po dwadzieścia gier u hazardzisty, bo jest event specjalny. Także no jak wtedy już nie odda, to, to ja już nie wiem. No nic, także pechowo nadal. Zamieniam ekwipunek. Tu tylko pierścień pod walkę. No dobra, jak nie ma epików, no to może się wzmocnię chociaż tym, jakimiś ulepszeniami. Tutaj barbar miał trzysta dziesięć. Dobra, nie, tego jeszcze nie podmieniam, bo jak pójdzie ten jeden loch, to później mam maga w piramidzie i później walczę ze sobą, więc to są trzy epiki takie darmowe powiedzmy. Więc jednak spora szansa, że dostanę do tego wojownika tą zbroję. Także jeszcze chwilowo się wstrzymam. Ulepszę sobie buciki. Ulepszę sobie to.
To mam też nowe chyba, to sobie ulepszę. dwadzieścia pięć koła mam tego. Mm. trzysta trzynaście. Dobra, i tyle. I teraz idę po prostu, wejdę tutaj i rozwalam królika. Z darmowych prób też go atakowałem. Jedno podejście było bardzo bliskie, ale oczywiście troszkę zabrakło. A jedno podejście też miałem takie, że towarzysze zbili bardzo dużo, ale no tutaj też bardzo blisko było. Bardzo dużo zbili, ale moja postać w ogóle ani razu nie uderzyła, bo same uniki robili. No tu wygląda, jakby to mogło się udać, ale unik. Barbar ta nic nie zadał. Nie no, zwiadowcy to jest takie R N G. Tu już też bliżej było. Choliba. Dobra, poszło. I są rękawice do wojownika. Jest i poziom. I kurczę, cały czas jak chcę coś podmienić, to, to mam runę na punkty życia i potem mam dylemat, podmieniać czy nie podmieniać. Ile tego H P jest więcej? Yy, ponad trzysta tysięcy. Więc no kurde, tak średnio, bym musiał te runy zamieniać, a zamiana run, no to dwadzieścia grzybów kosztują, to aż taki bogaty to ja nie jestem. Dobra, to jeszcze zostawiam. Liczmy na to, że tutaj odda bardziej z tymi epikami. Banshee powinna pójść łatwiej. Może za drugim podejściem. Nie no, nie wierzę w tego pecha, nie? Takie dobre podejście było, to oczywiście dostałem kryta za całe H P. Masakrycznie znikają te grzyby. No, przecież to nie jest tak mało procent na ciebie.
Dobra, bo padła w końcu, chyba rękawice poszły do Barbara. No. I znowu te same rękawice. Nie wiem. Te epiki są tragiczne, no. Zrobiłbym teraz jedno tornado jako przerywnik. Czy nie zrobię tornada? Dobra, poszło, ale poziomu jeszcze nie mam. To jeszcze jeden poziom. Nie ma miejsca. A, jeszcze to do kibla chciałem zobaczyć. Łuk pod inteligencję, fajnie robicie. siedemset dziewięćdziesiąt cztery obrażenia średnie. sto więcej. Także kurde, te itemki mogę mieć dużo lepsze dla moich ziomeczków. Tylko żeby jeszcze się trafiały. Dobra, jeszcze jedno tornado. Okej. Dobra, zapomniałem, że mogę dobić z karczmy i to zrobię, bo kolejnego lochu bym nie wytrzymał. dwa osiem cztery poziom. No i teraz walczę ze sobą, więc teoretycznie na strzała powinienem pójść. I to jest trzech na jednego jednak walka, więc sam barbar mi naklepał prawie. Ja się pytam, gdzie jest slot? Nie ma. Ale mimo wszystko to już dorobię slota chyba, no bo jest sporo lepszy. Nawet nie wiem, czy tego nie wziąć na swoją postać. Bo to by miał plus sześćdziesiąt cech. Oj, dramat, dramat. Ciężko z tymi epikami. Nie wiem, na razie zostawiam w E Q, jeszcze pomyślę. Teraz nie wiem, czy nie będę miał jakiegoś małego przystoju w lochach. Jeszcze mogę sobie zobaczyć w sumie na szybko, czy dzisiaj w odcinku coś poleci. Bo ogólnie bym pod... E, to są pupile, pupili nie chcę, bo to ogólnie są git epiki, bym je normalnie podmieniał, ale z racji, że za tydzień znowu są te epiki u hazardzisty, ja liczę cały czas, że jednak coś dostanę. I jest jak jest. Po osiem procent. Dobra, to na razie sobie odpuszczę w takim razie. Bo grzybów zostało już trzysta równo, więc no nie jest to zbyt wysoki wynik. Także no te itemki póki co zostawiam. Na kolejny weekend nic nie poleci. No to potem znowu jest kolejny weekend po dwadzieścia gierek u niego. No a później to jest już chyba ten legendarny loch, więc tam to na pewno pełno epików poleci. Więc chyba się wstrzymam i te surowce po prostu oszczędzę.
Także tak się prezentuje sytuacja. Tutaj czterdziestą dziewiątą wyprawę próbujemy. Parę osób w gildii ostatnio podmieniliśmy. Troszkę czasu też minęło, więc jest spora szansa, że dzisiaj ta wyprawa siądzie. Zadanie dnia, ukończ dziesięć zadań. Dobra, to się zrobi. Jeszcze jedna arenka sportowa. I zbrojownia, gabinet magii, to tutaj nie mam czego szukać w zasadzie. Patrzę, czy coś kogoś wymieniałem. I muszę sobie to wymienić, znaczy zaczarować. Dobra, pupile mogę atakować żywioł. No to może weźmiemy pewniaczka. Dobra, Kroks ugrał. Siedmiornica na setnym kontra żarłacz na dziewięćdziesiątym którymś chyba. To myślę, że żarłacz powinien raczej ugrać. I tak jak mówiłem. Dobra, także tu się udało wygrać. Twierdza leci na piętnasty. Ataki sobie zaraz porobię. Ale jeszcze są podziemia. A w podziemiach ostatnio przegrałem, bo nie miałem ziomka, bo ja cały czas atakowałem tego Catboya sto sześćdziesiąt ósmy i później z tej listy to ktoś tam już uzupełnił sobie itemki i próbowałem chyba kogoś te, albo tego, albo tego, jakoś tak. No i to za duży przeskok po prostu, więc bym musiał sobie poszukać kogoś z poziomem pomiędzy. Więc za chwilę to też sobie zrobię. No ale póki co, no to tego typa mogę raz zaatakować. piętnaście koła dusz. Tylko trzysta siedemdziesiąt osiem mam, więc jest ogólnie mega bieda, bo tu za dzień mi się wybuduje. Sprawdzałem też, kiedy jest następny event na duszę. No to on jest, kurde, nie wiem za ile tygodni, ale no strasznie długo. Bez tego eventu teraz, więc będzie bieda. Także będę chyba musiał zainwestować jeszcze we władcę trochę, chociaż to też jest za drogie. I te ataki robić jak najmocniejsze. Także no niestety. Dobra, jeszcze na koniec ulepszę sobie pupila gildyjnego, tak do setnego poziomu myślę. To też teraz mamy debatę, ulepszać czy nie ulepszać tego pupila. Dam na razie na stówę. Atakować widzę, że już atakowałem po północy. Więc nieprzemyślanie, no ale no cóż. Czy mogę zmienić na coś sensownego? Nie mam chyba nic lepszego, nie? Najszybciej teraz będzie albo ptaś, albo wykijadło. Prawdopodobnie.
No nic, także taki odcinek, dwa pupile dzisiaj złapane, więc myślę, że bardzo spoko. Przyfarcone nieco, ale... O, to jeszcze jest kraina Erogenii. Gildia w pierwszej setce. I dobra, to dzisiaj jeszcze ja bym złapał tego z Erogenii. Jak już łapać pupile na odcinku, no to... To let's go. Jakiś metal wleciał. Więc dobra, to złapiemy sobie jeszcze tego z Erogenii. Kraina Oskur, już myślałem, że to to. Tu też muszę pamiętać rozmontować te itemki. A tutaj? Czekajcie, bo ja tutaj mam chyba jeszcze pod jakość przedmiotu. No właśnie, to muszę podmienić. I to muszę podmienić, sobie więcej golda leciało. Dobra, to sobie zostawię, bo to jeszcze mogę mieć do mnie. To sobie rozmontuję. Kraina Erogenii. No chyba więcej lokacji do znalezienia nie mam. Z tego co pamiętam, więc... Dzisiaj jest... A nie, dobra. Zapomniałem, że owocki po prostu lecą. Bo już myślałem przez chwilę, że jest event pupili, ale to bym mógł przecież dziewięć razy karmić i do tego... I do tego by po trzy owoce leciały. Ale dziwnie, że tak dużo leci tych owoców. Z każdego questa praktycznie. Dziwna akcja. Ale nie narzekam. Tino, kraina Erogenii, coś gdzieś? Zabrali mi lokację. No ewidentnie przyciągają odcinek. Tym razem to nie ja, tym razem to gierka. Dobra, tą broń bym sobie wziął znowu pod testy, zobaczyć, czy dla Kunegundy by nie było. Albo dla Barbara. Tu jest różnica siedemdziesięciu siedmiu średnich obrażeń. Na razie bez klejnotu. Jest więcej obrażeń bez klejnotu. Okej. A wytrzymałości też jest więcej. Czyli to jest broń do podmianki na pewno. Od razu sobie założę. A to mam do rozmontowania po prostu. Także cyk pyk. Od razu zaczarowane. O, jest kraina Erogenii w końcu. No i jeszcze jakby się udało znaleźć... O, nie poleciało mi.
Okej, to jest rzadki pupil, czyli jest jakaś mniejsza szansa.
Musimy pogadać.
No dobra, to będę robił jeszcze drugie podejście w takim razie. Chociaż zaraz mi się kończy awanturniczość, więc... Ale dobra, specjalnie dokupię parę piw nawet dzisiaj.
Witam.
Jest, kraina Erogenii. Podejście numer dwa i poleciał za drugim. Także trzy pupile dzisiaj skompletowane. Potężny wynik. Ja się pewnie, czy nie mam nic do złapania. Tutaj będzie na święta, więc perfekcyjnie przed świętami. No a resztę póki co nie złapię. Także trzy pupile. Dawno aż tyle nie złapałem jednego dnia.
To takie ekscytujące.
Więc bardzo spoczko. Dobra, awkę sobie to kończę. Gdzieś, no, no chcę skończyć odcinek, a nie mogę. No cały czas coś jest do ogarnięcia. No dobra, nie wiem, gdzie były największe procenty, już nie będę sprawdzał. Na zwiadowcę może nie. Zobaczyłbym wieżę, bo dawno wieży nie próbowałem. I nawet wygląda, żeby mogło siąść. No tylko potrzeba krytyków. No bez krytów to, to nie ma szans. Dobra, w tym odcinku to już na pewno na tyle. Żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie. Na razie.